Skupione w ramach akcji Goń z pomnika bolszewika, przede wszystkim przez Stowarzyszenie Koliber oraz Młodzież Wszechpolską. Dzisiaj z nami jest także Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć, które włączyło się w akcję Goń z pomnika bolszewika. Ja nazywam się Norbert Kustusz, jestem prezesem Stowarzyszenia Koliber. Miałem przyjemność poprowadzić dzisiejszą konferencję oraz przedstawić zarys całej akcji, idei akcji Goń z pomnika bolszewika oraz dzisiejszego happeningu. Zacznę od happeningu, myślę, że to jest bardziej nawet nośne. Proszę Państwa, przynieśliśmy tutaj dzisiaj specjalnie dla Rosjan, dla pobratymców tak zwanych e, pralkę franie. Skąd taka idea przynieść pralkę franie? No wszyscy widzieliśmy te wręcz par, e, parodiowe sceny, kiedy to Rosjanie z terenów ukraińskich wywozili różnorakie sprzęty A G D, od najprostszych do nawet nowocześniejszych. Świadczy to oczywiście o tym, iż musi być niebywała bieda w Rosji, pomijając oczywiście zapewne region moskiewski, jednakże ta pralka z pewnością im się przyda. Do czego? Myślę, że to jest drugi argument. Przede wszystkim do tego, aby wyprać brudne od krwi niewinnych ludzi, cywili, Ukraińców mundury. Aby wyprali je sobie i mogli mieć chociażby pozornie sumienia czyste. Jeśli chodzi o akcję Goń z pomnika bolszewika, jej początek miał start już w dwa tysiące jedenastym roku. W dwa tysiące jedenastym roku, kiedy środowiska właśnie Stowarzyszenia Koliber rozpoczęły oddolnie, społecznie akcję dekomunizacji przestrzeni publicznej, wtedy właśnie rękami organizatora pierwszej edycji, pana Piotra Mazurka. Dzisiaj my, kiedy większość tych miejsc została usunięta, kiedy większość z nich została oddolnie właśnie usunięta przez środowiska społeczne, przez organizacje skupione wokół Stowarzyszenia Koliber, przez także samorządy lokalne, my kontynuujemy tę akcję. Dlaczego? Dlatego, że wiele tych miejsc zostało. Mamy ponad dwieście pięćdziesiąt miejsc, o czym zaraz też będzie powiedziane, samych ulic, które są dzisiaj w całej Polsce nieusunięte przez samorządy lokalne. Ponad sześćdziesiąt pomników i obelisków, które wychwalają Armię Czerwoną, które wychwalają tak zwane wyzwolenie. Wszyscy wiemy, czym było wyzwolenie. To oprócz tego, iż zmieniliśmy okupa- okupanta z niemieckiego nazisty na rosyjskiego komunistę, to były to mordy, były to gwałty, rozboje, zatracenie majątków Polaków, straty na życiu i zdrowiu. To wszystko jako naród polski wszyscy nasi przodkowie odczuli. Dlatego dzisiaj, kiedy te pomniki zostały, kiedy te nazwy ulic wychwalające zbrodniarzy zwykłych zostały, my dokończamy ten proces oddolnymi akcjami, aby usunąć wszelkie nazwy ulic wychwalające komunistów, wychwalające zbrodniarzy komunistycznych, aby usunąć wszystkie pomniki, tablice pamiątkowe, wszystkie obeliski, które wychwalają tych ludzi, którzy mordowali naszych przodków, którzy katowali, którzy byli wykonawcami systemu komunistycznego. Nie ma naszej zgody jako środowisk Stowarzyszenia Koliber oraz Młodzieży Wszechpolskiej na to, aby w polskiej przestrzeni publicznej były takie miejsca. O tym mówi sama konstytucja. Mamy zakaz propagowania ideologii totalitarnych, w tym wymienionego tam komunizmu. Jeśli ktoś się do tego nie stosuje, to powinniśmy go podciągnąć pod sankcję karną. O tym już więcej moi Następni mówcy. Teraz proszę o zabranie głosu kolegę pana Aleksandra Kowalińskiego. Proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Te pomniki, o których przed chwilą była mowa, są także niestety w Warszawie, w stolicy Polski. Jest to niebywały skandal, że tyle lat po upadku komunizmu te pomniki wciąż stoją. Mam na myśli między innymi pomnik na mauzoleum żołnierzy radzieckich, żołnierzy sowieckich, który znajduje się w Warszawie i wciąż jest haniebnym znakiem epoki słusznie minionej. Jako środowiska popierające akcję Goń z pomnika bolszewika domagamy się usunięcia tego haniebnego pomnika. Na uwagę zasługuje niestety skandaliczna postawa władz Warszawy pod zarządem prezydenta Rafała Trzaskowskiego, ponieważ już za parę dni, dwudziestego pierwszego września, Rada Miasta Stołecznego Warszawy będzie dyskutowała nad planem zagospodarowania przestrzennego dla dzielnicy Mokotów, gdzie ten pomnik się znajduje. I według naszych ustaleń plany miejskich, stołecznych radnych są takie, by ten pomnik zachować. To skandal. Skandal, że radni Warszawy, Warszawy tak doświadczonej komunizmem, chcą utrzymać skandaliczny pomnik sowieckich zbrodniarzy. Będziemy przeciwko temu planowi zagospodarowania protestować. Będziemy robić wszystko, żeby nie został przyjęty w tej formie, która dopuszcza utrzymanie sowieckiego pomnika na warszawskim Mokotowie. Domagamy się jego likwidacji. Nie ma zgody na to, żeby w Warszawie pozostawały jakiekolwiek sowieckie, komunistyczne pomniki. Takim światełkiem w tunelu, co warto podkreślić, jest kwestia wyroku, jaki Wojewódzki Sąd Administracyjny wydał w sprawie podobnej, w sprawie pomnika sowieckiego, komunistycznego, który znajduje się w Olsztynie. Władze miasta nie były zbyt skłonne, żeby pozbyć się tej pamiątki z czerwonej przeszłości, natomiast wyrok sądu nakazał im usunięcie tego pomnika, który mam nadzieję, że wkrótce zostanie zlikwidowany. Także nawet gdyby miasto stołeczne Warszawa przyjęło ten haniebny plan i chciało zachować ten skandaliczny, komunistyczny pomnik, to wciąż jest ten bat sądu administracyjnego, który może miasto zmusić. Na pewno jako środowiska Kolibra, środowiska narodowe, ja jako lider środowiska narodowego w Warszawie będziemy walczyć o to, żeby miasto było wreszcie wolne od jakichkolwiek śladów komunistycznej przeszłości. Dziękuję bardzo.
Teraz będę prosił o wypowiedzenie się wiceprezesa Stowarzyszenia Koliber, pana Pawła Wołoszczuka.
Szanowni Państwo, siedemnastego września, data symboliczna, to wkroczenie Sowietów na wschodnie tereny drugiej Rzeczpospolitej, a tyle dziesięcioleci po wojnie, mimo że w dwa tysiące szesnastym roku, dokładnie drugiego września, zaczęła obowiązywać ustawa dekomunizacyjna, cały czas nie możemy pozbyć się sowieckich złogów w postaci nazwy ulic, pomników, mostów i tak dalej. To, ten obowiązek jest nałożony na samorządy tą ustawą. Miały czas do wykonania go przez rok, a więc do dwa tysiące siedemnastego roku, jak widać, wiele samorządów się z tego nie wywiązało i to jest pewien problem, ponieważ ta ustawa jest wadliwa, gdyż nie mo-, gdyż nie nakłada żadnych sankcji na samorządy, które nie wywiązują się z jej wykonania. Dlatego jako Stowarzyszenie Koliber zainaugurowaliśmy dziewiątego maja w Sejmie konferencją prasową już drugą edycję Goń z pomnika bolszewika, tak aby rzeczywiście tutaj zmotywować lokalnych samorządowców do pozbycia się tych, tych sowieckich złogów. Na stronie Goń z pomnika możemy zobaczyć aż dwieście pięćdziesiąt rekordów w całej Polsce, a więc jest tego bardzo sporo, ale też wychodzimy samorządom naprzeciw, gdyż jesteśmy w kontakcie z Muzeum Historii P R L-u w Rudzie Śląskiej, które ma w swoich zasobach park takich starych pomników i jest w stanie przyjąć od samorządu każdą ilość. Będziemy oczywiście służyć kontaktem i pomocą i zachęcamy też lokalnych samorządowców do informowania nas o takich pomnikach, abyśmy mogli skomunikować, czy to wywiezienie takiego pomnika, czy zburzenie go, i wtedy będziemy mogli dopomóc jakby w pozbyciu się tych pozostałości.
Dobrze, teraz będę prosił o zabranie głosu reprezentanta Młodzieży Wszechpolskiej, pana Macieja Korneluka.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ważną kwestią w tym temacie jest także odbiór społeczny przez młodzież takich reliktów przeszłości. Bowiem młody człowiek, który wkracza w dorosłość i wcześniej nie interesował się historią czy polityką, nie pytał o to rodziców, dziadków, nikt mu tego nie wytłumaczył, bądź nie wytłumaczono mu tego dostatecznie. Idąc miastem i widząc relikty przeszłości w postaci komunistycznych nazw ulic, obelisków, pomników komunistycznych zbrodniarzy Armii Czerwonej, może stwierdzić, że takie poglądy są normalne, że komunizm wcale nie był zły i potem kształtować w bardzo nieodpowiedni sposób swoje poglądy.
Nie powinno dochodzić do takich, do takich sytuacji, że jeszcze nie do końca ukształtowane poglądy u młodego człowieka mogą właśnie kształtować się na podstawie tego, co widzi na ulicy, co nie zostało usunięte, a usunięte zostać powinno. Dodatkowo politycy lewicy e, chodzą w takie miejsca, składają tam wieńce, składają tam znicze, mówią publicznie o tym, że Armia Czerwona nas wyzwoliła. Taki młody człowiek może stwierdzić, że rzeczywiście tak było, że komuniści nas wyzwolili, że jedynym wrogiem byli Niemcy, podczas gdy wrog, wrogów była dwójka. Jedni to byli Niemcy, potem przyszli komuniści. Nie może dochodzić do takich sytuacji, dlatego żądamy, aby takie relikty przeszłości zostały usunięte z polskich miast, nie pojawiały się w polskiej przestrzeni publicznej, gdyż jest to bardzo szkodliwe dla młodych ludzi i dla całego społeczeństwa w dalszym skutku. Dziękuję.
Teraz będę prosił o wypowiedź reprezentanta Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć, pana Pawła Zdziarskiego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, my jako Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć czujemy się zaszczyceni, że możemy dołączyć do tej zacnej inicjatywy Goń z pomnika bolszewika. Dziękuję koleżankom i kolegom z Kolibra, z Młodzieży Wszechpolskiej, ze środowisk narodowych. Szanowni Państwo, Józef Stalin powiedział, że zwycięzców nikt nie będzie sądził. I te słowa mają swoje reperkusje do dzisiaj. I dlatego spotykamy się właśnie tego dnia, siedemnastego września, żeby przypomnieć jedną niepokojącą rzecz. Cały czas naród polski trapi pewnego rodzaju schizofrenia. Tak jak kolega tutaj słusznie zauważył, Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej zabrania odniesień do zbrodniczych totalitaryzmów, takich jak faszyzm, nazizm czy komunizm. Niestety te podwójne standardy wciąż są obecne. O ile słusznie system narodowego socjalizmu, niemieckiego nazizmu został potępiony i nikt sobie dzisiaj nie wyobraża, żeby w przestrzeni publicznej były takie symbole jak swastyka, jak odniesienia do hitlerowskich niemieckich zbrodniarzy, tak niestety wciąż to jest dla mnie niezrozumiała sprawa, jak w trzeciej Rzeczypospolitej może istnieć taka partia jak Komunistyczna Partia Polski, jak e, może dochodzić do takiej sytuacji, że osoba z sierpem i młotem publicznie manifestująca e, swoje komunistyczne przekonania i e, odnosząca się do sowieckich zbrodniarzy jako do bohaterów, no nie zostaje na, odpowiednio napiętnowana. Taka sytuacja jest, a więc mamy podwójne standardy. Z jednej strony czcimy bohaterów podziemia antykomunistycznego, żołnierzy wyklętych, Czcimy tych wszystkich, którzy walczyli z tym reżimem, z tym totalitaryzmem. Z drugiej strony jednak niestety wciąż nie uporaliśmy się z tak słusznym postulatem, jakim jest dekomunizacja. Dlatego chciałbym, abyśmy o tej, o tym problemie pamiętali nie tylko dzisiaj, nie tylko siedemnastego września, kiedy wspominamy tę hańbę sowiecką, czyli właśnie coś, co, od czego dzisiaj również Rosja, Władimir Putin się odcina, że po prostu e, Sowieci byli współpracownikami niemieckich nazistów w rozbiorze, czwartym rozbiorze Polski. Nie pamiętajmy o tym tylko od święta, nie pamiętajmy tylko od rocznic. Też myślę, że w ciągu roku warto o tym przypominać i dlatego akcja Goń z pomnika bolszewika jest jak najbardziej potrzebna.
Dziękuję bardzo wszystkim przedmówcom. Teraz jako ostatni wątek chciałbym zaprosić do odwiedzania strony w w w kropka goń bolszewika kropka koliber kropka org, gdzie znajdziecie Państwo przygotowaną przez nasze środowisko grę. Grę, w ramach której w formie popularnych Angry Birds można logiem Stowarzyszenia Koliber niszczyć pomniki komunistyczne i gonić z pomnika bolszewika, jeśli ktoś nie ma werwy, czasu, aby zaangażować się w naszą akcję oddolnie. Eee, chciałbym zapytać, czy są jakieś pytania ze strony mediów? Nie widzę. Eee, w tym momencie symbolicznie na chwilę przeniesiemy laleczkę pod bramę, która zostanie usunięta.